Dzień dobry, Ewa Tułacz, witam w programie Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu nowy ośrodek udarowy w Siedlcach to pomoc dla pacjentów i nowoczesne możliwości terapeutyczne. Ponad dwadzieścia kilometrów nowej drogi rozwiąże problemy komunikacyjne. Bezpieczniej nad wodą. Jednostki ratownictwa wodnego ze wsparciem Mazowsza. Kolejny oddział Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Siedlcach przeszedł gruntowny remont. Tym razem uruchomiony został nowoczesny ośrodek udarowy. To szansa dla pacjentów z najcięższymi udarami.
Oddajemy bardzo ważne inwestycje za ponad dwadzieścia sześć milionów, ale tak naprawdę nie chodzi o pieniądze, bo powstają dwa nowe, zupełnie nowe, dwie nowe przestrzenie.
Udar mózgu to jedna z najczęstszych przyczyn zgonów. W Polsce ktoś doznaje go co osiem minut, co daje ponad sześćdziesiąt tysięcy zachorowań rocznie. Szacuje się, że na świecie z tego powodu umiera co sześć sekund jeden człowiek, a rocznie ponad pięć milionów ludzi. Liczy się czas reakcji. Dlatego tak istotne jest, aby lokalne placówki zdrowia posiadały ośrodki udarowe, w których mogą szybko udzielić profesjonalnej pomocy.
Po to, żeby ta reakcja wtedy, kiedy następuje udar, była jak najszybsza. To taka trochę karetka, żeby szybko reanimować i żeby było blisko.
Jeden z takich nowoczesnych ośrodków udarowych powstał w Mazowieckim Szpitalu Wojewódzkim w Siedlcach. Pomieszczenia przeszły gruntowny remont i zakupiono niezbędne wyposażenie medyczne. Dzięki temu w placówce będą mogły odbywać się zabiegi trombektomii mechanicznej, czyli leczenia ostrego udaru niedokrwiennego mózgu.
Wiemy, że jest to metoda skuteczna, ale jest to metoda, która musi być włączona szybko. Dobrze się dzieje, że ta dostępność będzie bliższa, lepsza i że ten pacjent, na pewno każdy pacjent, który będzie mógł być leczony za pomocą trombektomii, będzie leczony na terenie naszego województwa.
Siedlecki szpital powiększył się również o nowoczesne Centrum Opieki nad Matką i Dzieckiem. Dawniej mieściła się tu kotłownia, a dziś budynek będzie służył kobietom w ciąży, noworodkom i dzieciom.
Po pierwsze odnawiamy nasz szpital, stawiamy go w rzędzie najnowocześniejszych, myślę, że w kraju, ale z drugiej strony też poprawiamy warunki pracy dla naszej załogi.
W nowo powstałym centrum znajdą się poradnia ginekologiczno-położnicza z gabinetami lekarskimi i zabiegowymi, gabinet U S G, poradnia laktacyjna, neonatologiczna czy pracownia wczesnej rehabilitacji poporodowej, a także poradnie dziecięce, w tym kardiologiczna, diabetologiczna, neurologiczna, nefrologiczna i zdrowia psychicznego. Przyszłe mamy będą mogły również skorzystać ze szkoły rodzenia.
W tym edukacji z zakresu fizjoterapii, przyjaznej pielęgnacji dziecka, z pierwszej pomocy, wykłady pediatry, wykłady dietetyka, jak przejść przez ten okres, żeby zaprogramować to dziecko na przyszłość. Dodatkowo ja prowadzę zajęcia jako doradca laktacyjny, jak dobrze zacząć start w karmieniu piersią.
Koszt obu inwestycji to w sumie ponad dwadzieścia sześć milionów złotych, z czego dofinansowanie z budżetu województwa mazowieckiego wyniosło blisko dwadzieścia milionów złotych, a środki z Unii Europejskiej to w przybliżeniu sześć milionów złotych.
Dobra informacja dla mieszkańców powiatu wołomińskiego i mińskiego. Tydzień temu podpisano list intencyjny dotyczący budowy nowego odcinka drogi wojewódzkiej numer sześćset trzydzieści pięć.
Odciążenie ruchu w mniejszych miejscowościach, poprawa bezpieczeństwa i lepszy dojazd do Warszawy to tylko niektóre z korzyści, jakie przyniesie powstanie dwudziestojednokilometrowego odcinka drogi z Wołomina do Halinowa.
Tam, gdzie budujemy drogi, tam rozwija się gospodarka, tam tworzą się nowe miejsca pracy. To miejsce i ten obszar stanie się miejscem bardzo atrakcyjnym dla nowych firm.
Nowy ślad drogi przejdzie przez cztery gminy: Wołomin, Zielonka, Halinów i Poświętne, łącząc drogę krajową S osiem Wrocław, Warszawa, Białystok z drogą krajową numer dwa. W pobliżu miejscowości Okuniew w gminie Halinów będzie krzyżowała się z drogą wojewódzką numer sześćset trzydzieści siedem relacji Warszawa-Węgrów.
Inwestycje drogowe plus transport publiczny były zawsze na pierwszym miejscu. Mamy przed sobą też nowy budżet unijny, w którym znaczące pieniądze będą też przeznaczone na drogi. W związku z tym to jest jeden z naszych priorytetów.
Dokumentacja projektowa ma powstać w ciągu trzech lat.
Bezpieczniej nad wodą. jedenaście mazowieckich jednostek ratownictwa wodnego otrzymało wsparcie od samorządu województwa. Prawie pół miliona złotych zostanie wykorzystane na utrzymanie gotowości i prowadzenie działań ratowniczych.
Przed nami sezon letni, a zatem czas wypoczynku nad wodą. Nad naszym bezpieczeństwem od sześćdziesięciu lat czuwają jednostki Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Pieniądze, które trafią do ratowników, pomogą między innymi w opłaceniu dyżurów ratowników, zakupie indywidualnego wyposażenia, paliwa do łodzi ratunkowych czy potrzebnego sprzętu oraz jego konserwacji i naprawie.
Podstawowa sprawa to są torby medyczne, które się zużywają co roku, czyli tak zwane R jeden, pierwszej pomocy z tlenem, Całym asortymentem niezbędnym do ratowania życia, życia ludzkiego.
Sezon właściwie to trwa cały rok, bo praktycznie w tej chwili jakby popyt i moda na sporty wodne no, się zwiększyła. Miejmy świadomość, że zimą też zamiast pływać, to też morsuje bardzo dużo ludzi, to stało się bardzo modne, także tutaj jakby nie ma takiego sezonu, że jest martwy sezon i nic, tylko po prostu cały czas my jesteśmy potrzebni.
Mimo akcji edukacyjnych i apeli ratowników, przyczyny wypadków nadal pozostają te same i większości z nich można byłoby zapobiec.
To trzeba powtarzać co roku, po sto, po milion razy. Tego się nie da przeskoczyć. Alkohol, alkohol i jeszcze raz alkohol. Jeżeli chodzi o wodę, to brak, yy, z, mimo że sprzęt ratowniczy jest w kajaku, to nie wszyscy z niego korzystają. Kajak, łódka, kapok. Jeżeli ktoś nie potrafi pływać, obowiązkowo kapok. Ta woda powinna być przyjemnością i radością, a nie efektem później jakiejś tragedii.
Tak jak pokazują statystyki, najczęstsze przyczyny to jest alkohol i niezabezpieczanie małych dzieci, dzieci bez kontroli rodziców czy opiekunów. To są w osiemdziesięciu procentach przyczyny niebezpiecznych sytuacji nad wodą, utonięć.
Ratownicy czuwający nad naszym bezpieczeństwem nad wodą zgodnie podkreślają, że często o życiu ludzkim decydują sekundy. W Polsce aż sto sześćdziesiąt osiem osób utopiło się w czasie zeszłorocznych wakacji. Województwo mazowieckie znalazło się na drugim miejscu w tym niechlubnym rankingu. Rozumiejąc rosnące potrzeby w zakresie ratownictwa wodnego, samorząd województwa zwiększył w tym roku kwotę dofinansowania do pół miliona złotych.
Co roku w Polsce to jest zmora tych wiosennych, letnich miesięcy, wtedy kiedy no, zaczyna się, że tak powiem, aktywność rekreacyjna, wypoczynkowa nad naszymi akwenami. Kilkadziesiąt osób, dwadzieścia, czasami ponad dwadzieścia, topi się corocznie. No ale zdarzeń i wypadków jest znacznie więcej. To stąd służby ratownicze są niezbędne.
Były też życzenia z okazji sześćdziesięciolecia Służby Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, które powstało w kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Łącznie od dwa tysiące szesnastego roku na zadanie związane z ratownictwem i ochroną ludności na Mazowszu trafiło ponad dwa miliony sto tysięcy złotych.
Szybszy dojazd do pracy, domu czy do lekarza. Już w przyszłym roku mieszkańcy zachodniej części aglomeracji warszawskiej będą mogli cieszyć się częstszymi połączeniami warszawskiej kolei dojazdowej ze swoich miejscowości do stolicy.
Budowa drugiego toru warszawskiej kolei dojazdowej na trasie Podkowa Leśna-Grodzisk Mazowiecki staje się faktem. W tej sprawie podpisano już umowę, a pociągi po nowym torze pojadą już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
W tym zachodnim odcinku Rejonu Warszawy potrzebny jest drugi tor, żeby więcej pociągów jechało.
Codziennie pociągami warszawskiej kolei dojazdowej podróżuje kilkanaście tysięcy mieszkańców podwarszawskich gmin. Pasażerowie podzielają zdanie o konieczności budowy drugiego toru.
Myślę, że jakby były dwa na przykład tory, no to byłoby jakiś rozkład jazdy, mogłyby częściej jeździć, prawda? A w godzinach szczytu, no to są zatłoczone kolejki.
Ten jeden tor stwarzał e, niestety problemy komunikacyjne i na pewno wszyscy będą zadowoleni, oby jak najszybciej.
Warta sto pięćdziesiąt milionów złotych budowa toru i remont układu torowego na trasie ma potrwać do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wykonawca, firma Intop Warszawa, chce wbić pierwszą łopatę w ciągu najbliższych dni.
Coraz więcej mazowieckich instytucji kultury zaprasza na wirtualne spacery. Bez wychodzenia z domu możemy zajrzeć do Muzeum Etnograficznego w Warszawie, Muzeum Mazowieckiego w Płocku czy Muzeum Wsi Radomskiej. Teraz z kanapy możemy podziwiać także zbiory Ciechanowskiego Zamku i Muzeum Romantyzmu w Opinogórze.
W Zamku Książąt Mazowieckich w Ciechanowie, którego zbiory również można oglądać przez internet, odbył się pokaz możliwości, jakie daje projekt e-kultura, a w szczególności wirtualne spacery.
Mamy nadzieję, że oczywiście na takim spacerze się to nie skończy, tylko te osoby, które zobaczą, co tutaj jest, będą chciały też to z, później zobaczyć w rzeczywistości i że będzie to zachęta, że będzie to promocja, żeby tu przyjechać i zobaczyć nasze zbiory.
Cyfrowa dostępność mazowieckich placówek kultury sprawi, że zwiedzanie będzie możliwe dla każdego z dowolnego miejsca. Skorzystają na tym seniorzy, którym trudniej jest podróżować, ale też dzieci i młodzież, i to nie tylko z Mazowsza. Wśród obiektów, które można zwiedzić wirtualnie, jest też położone blisko Ciechanowa Muzeum Romantyzmu w Opinogórze Górnej, związane z naszym wieszczem Zygmuntem Krasińskim.
Do Muzeum imienia Jacka Malczewskiego w Radomiu trafił portret kobiety z Bałkanów autorstwa Wacława Józefa Koniuszko. Na zakup dzieła samorząd Mazowsza przeznaczył pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Obraz przekazał wicemarszałek Rafał Rajkowski.
Portret olejny jest popisem kunsztu Koniuszki. Malarz wyjątkowo pięknie tworzył właśnie portrety. Obraz musiał powstać podczas zagranicznych studiów Koniuszki, najprawdopodobniej około tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. Prace malarza takie jak Cyganka, Egipcjanka czy Włoszka sugerują, że fascynował go świat obcych kultur. Do Radomskiego Muzeum z budżetu Mazowsza trafi w tym roku ponad cztery miliony sześćset tysięcy złotych na inwestycje. Portret kobiety z Bałkanów został zakupiony w ramach tych właśnie środków. Będzie można go podziwiać od Nocy Muzeów czternastego maja.
Jak Państwo widzicie, po licznych obostrzeniach związanych z pandemią muzea znów są w pełni otwarte dla zwiedzających. Do tego ich zbiory powiększają się o tak ciekawe dzieła, więc warto się wybrać. Tym, którzy nie mogą, polecamy wirtualne spacery. To wszystko w dzisiejszym programie. Do zobaczenia za tydzień.